Kochani, witamy Was bardzo serdecznie.
Z tego miejsca, gdzie dwadzieścia lat temu wszystko się zaczęło. Chcemy zaprosić Was na cykl spotkań, które będą nas przygotowywały do rocznicy poświęcenia sanktuarium. Będziemy wspominać to, co było, przyglądać się temu, co jest i patrzeć na owoce tego czasu, ale też, też ku przyszłości.
Zapraszamy Was też do wspólnego spotkania przy kawie z świadkami, z osobami, które były bardzo konkretnie odpowiedzialne tutaj za to, żeby to miejsce dzisiaj wyglądało tak pięknie, jak pięknie wygląda. To będą spotkania zatytułowane Historia pisana na piaskach. Będziemy rozmawiać na temat tego, jak to było, będziemy wspominać, przypominać sobie.
Historia pisana na piaskach. Boże prowadzenie. Konkretna praca. Nieustanne zawierzenie. Warto wrócić do tych chwil i powspominać, jak budowaliśmy Sanktuarium Zawierzenia. Każdego osiemnastego dnia miesiąca zapraszamy na Facebook Szensztat w Bydgoszczy lub na nasz kanał na YouTubie Sanktuarium Zawierzenia.
Kochani, dlatego z całego serca zapraszamy Was do wysłuchania konferencji w każdą pierwszą niedzielę miesiąca
Oraz osiemnastego dnia miesiąca spotkajmy się na wspólnej kawie i powspominajmy
historię pisaną na piasku.